Yo, siemanko, z tej strony ja Bartek i dzisiaj sobie zagramy w Mad City. I dzisiaj bym wam chciał pokazać, jak zdobyłem Bugatti w Mad City. To Bugatti kosztuje równo pięćset tysięcy i by chciał wam dzisiaj to właśnie zaprezentować. Sobie też trochę jed- sobie okradniemy jedną rzecz i sobie będziemy mieli pieniążki na kolejne odcinki. Widzicie, mam dopiero trzeci, trzynasty level, bo mało w drugim sezonie gram w Mad City, no ale, ale gram. Teraz trzeba sobie coś ogarnąć do uciekania. Wy chyba wiecie, jak ucieka się. Jak nie wiecie, to wam za chwilkę pokażę. Widzicie? Nie, to nie jest potrzebne. Łyżka albo lina jest nam potrzebna. Tam są jakieś... A tu ktoś przyszedł. Sobie wejdę do niego, jak mnie weźmie. Jak widzicie, tak można sobie szybko uciec. Właściwie ja go nie ma, ja go nie mam ani w znajomych, ani w followersach, a on po mnie przyjechał. Tak wygląda Bugatti. Ładne, prawda? I właśnie się nim dzisiaj właśnie przejedziemy. To jest bardzo, jest bardzo szybkie. Opyla się. Ale też sobie pojedziemy i też wam pokażę nowy, nową bazę w Mad City. Może jeszcze nie wiecie o tym, ale jest baza po-, złodziei poprawiona. Widzicie, tu są jakieś budynki przewalone. I jak chcecie, jakbyście chcieli, to tu jest ta nowa baza. Jak widzicie, tu jest ta nowa baza. Mało się nie zmieniło, ale wam też po-, pokażę jedną rzecz. Wchodzicie i na prawo są bronie. Ja sobie wez-, wezmę ak. Wezmę moje ubranko. I tu jest rakieta. Tu jest rakieta, widzicie? Tu jest rakieta. A tu jest za dużo takiego wolnego miejsca, bo tu nic nie ma. Tutaj ni-, też nic nie ma.
Widzicie, no takie są rzeczy, no ale ja nic wam na to nie poradzę. To sobie pojedziemy okraść domek, albo, albo pokażę wam jeszcze jedno autko, ale to na kolejnym odcinku. Dodali nowe autko. Lecz za, dodali nowe autko za cztery miliony. Nazywa się Nero. Za cztery miliony pieniążków tych tutaj. I tutaj jest właśnie te za cztery miliony. I tu jest kolejny za... Nie, tu jest za pięć. Już jest za pięć tysięcy, ale bardziej tamtego się opyla, bo on jest taki jakby... Taki jakby... No, pięć milionów, no to to jest dużo, no ale czy jest opłacalny? Nie powiem wam, bo nigdy go nie miałem. Prawie nikt go tutaj nie ma. Tam, aha, okej. Okay. Teraz pojedziemy sobie jakiś domek okraść. Ciekawe, czy się w domku coś zmieniło. Bo w domkach jak, jak, jak kiedyś okradaliście domek, to jedźcie... To gdzie się to jest? Muszę znaleźć, znaleźć, muszę. Aha, to w tą stronę. Nie. Nie, nie. Usunęli domki. Chyba. Mam nadzieję, że tutaj jechało? Się skręcało tutaj. Albo w drugą stronę. Nie, usunęli. Domki usunęli. Nie, domki usunęli. Może tu? Nie, domki, nie, domki usunęli, domki usunęli. Nigdy w życiu nie byłem, co to jest? Co to? Wulkan wybuchł. Można sobie tak jechać i sobie strzelać. <laughs> Dziwne. To wszystko już, co chciałabym wam pokazać. Chciałem wam pokazać nowe, może stare, albo nowe Bugatti w Mad City. I trzym-, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, o dzwoneczku, o napisaniu jakiegoś fajnego komentarza. To trzymajcie się. Pa! Pa!